Szanowni Państwo, gościmy dzisiaj w naszym studium Lubuskie trzysta sześćdziesiąt pięć T V pana Marka Grzyba, prezesa Stali Gorzów. Krótkie wprowadzenie. Stal Gorzów to dziewięciokrotny drużynowy mistrz Polski, kontynuator tradycji powołanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Unii, a następnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Gwardii. Jeden z najbardziej utytułowanych polskich klubów żużlowych. Ponad sto trzydzieści medali w rozgrywkach mistrzostw. Stadion na siedemnaście ponad tysięcy miejsc. Rok dwa tysiące dwudziesty był ciężki ze względu na COVID, ale jednocześnie możemy mówić o kolejnych sukcesach, które spotykają Stal Gorzów w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Panie prezesie, może najpierw pytanie dotyczące pana osoby i działalności. Dwuletnia pana działalność, ale pierwsze pytanie. Jest pan zaangażowany w kontakt z kibicami. Tych kibiców Stali Gorzów jest kilkadziesiąt tysięcy w naszym województwie, a w kraju poprzez polubienia media społecznościowe występują setki tysięcy kibiców oraz osób, które znają Stal Gorzów. Na swoich mediach społecznościowych utrzymuje pan stały kontakt, live czaty. Jest pan dotychczas najbardziej medialnym prezesem klubu Stali Gorzów w dziejach tego klubu. Poprzednicy nie mieli ani takich pomysłów, ani nie realizowali takiej polityki. Dlaczego pan działa w ten sposób?
No dzień dobry w ogóle, bardzo dziękuję za zaproszenie. Chyba najważniejszą odpowiedzią jest taki wniosek, który się nasuwa, że kontakt z kibicami po pierwsze daje dużo dobrych też rad. No, żaden prezes nie jest nieomylny i na pewno przez swoje dwa lata swojej kariery w Stali Gorzów dość dużo wniosków, dzięki oczywiście sugestiom kibiców, udało się też wdrożyć w życie. Tak? No, cel jest oczywiście zawsze jeden, że kibice, którzy związani są ze Stalą Gorzów od wielu lat, bo na pewno wcześniej i ojcowie, i dziadkowie mieli okazję uczestniczyć w tych wspaniałych rozgrywkach żużlowych. Myślę, że przez swoje doświadczenie i historię próbują też wpłynąć na, po części na moje decyzje. Te moje decyzje oczywiście mają dążyć do doskonałości, bo zależy nam bardzo dzisiaj z zarządem, żeby klub był jedną z najsilniejszych marek w Polsce jako klub żużlowy. I myślę, że właśnie ten kontakt z kibicami, szczególnie kiedy wymieniamy swoje poglądy, wymieniamy sobie jakieś doświadczenia, czasami analizujemy dane sytuacje, no bo sport niestety jest w pewien sposób nieobliczalny, dużo zdarzeń, prawda, dużo sytuacji, dużo sytuacji transferowych, kontraktów i myślę, że ten kontakt z kibicami przede wszystkim musi mi zapewnić pewnego rodzaju wiedzę, doświadczenie, a później staram się to wdrożyć w zarządzaniu klubu.
Kontakt z kibicami to również podtrzymywanie wielowiekowej, można powiedzieć wręcz tradycji, zarówno przed drugą wojną światową, jak i w okresie powojennym. To pewna kontynuacja pomysłu danego pokolenia na działalność społeczną. Czyli realizuje pan to.
Czy zamierza pan kontynuować te działania poprzez nowe inicjatywy?
Tak, na pewno my nie jesteśmy bierni, cały czas mamy jakieś nowe różnego rodzaju pomysły. Dzisiaj świat się zmienia, widzimy, jak się zmienia cywilizacja. Widzimy, że social media przede wszystkim odgrywają ogromną rolę. Już nie tylko tradycyjne media, nietradycyjna prasa, prawda, dzisiaj jest bardzo zauważalna. No kibice przede wszystkim są w pewien sposób tym najważniejszym nurtem, do którego kierujemy, to widowisko sportowe i bez kibiców oczywiście nie ma żadnego sportu. Dlatego też tych pomysłów w głowie, które nam się rodzi, jest dużo. Mam nadzieję, że przez ostatnie dwa lata wdrożyliśmy kilka rozwiązań, również jak te live chaty, prawda, z moją obecnością, ale przede wszystkim marketing klubowy bardzo mocno pracuje i nie ukrywam, że jesteśmy oceniani dzisiaj bardzo dobrze, nie tylko przez samych kibiców, ale również przez świat żużla i sportu w Polsce. No stąd też się biorą różnego rodzaju nie tylko tytuły sportowe, ale również pochwały, prawda, jak i nagrody, które otrzymujemy za wzorowe prowadzenie klubu. I to chyba jest taką jedną z największych nagród, które też w pewien sposób jako nagrodę międzynarodową można było przytoczyć, czy pewnego rodzaju laury, które dostajemy. To są właśnie laury za organizowanie do tej pory turniejów Grand Prix jako międzynarodowych mistrzostw, prawda, rozgrywek, prawda, w których się wyłania mistrza indywidualnego świata. I to wszystko reasumując, prawda, w całość, prawda, pokazuje o tym, że na pewno tych nowych inicjatyw, nowych pomysłów jest coraz więcej i również myślę, że kibice z tego powodu są bardzo zadowoleni.
Panie prezesie, dwa lata prezesury i dwa medale, brązowy i srebrny. Brakuje złota. Czy złoto jest pana celem jako prezesa i zarządu?
No na pewno tak, bo zarówno i w sporcie, jak i w zarządzaniu wszyscy mierzymy wysoko i na tym polega przede wszystkim również rola prezesa, żeby tak formułował drużynę ze względu na cele sportowe i również na zawodników, którzy reprezentują barwy klubu, żeby w pewien sposób dążyć do tej, do tego najwyższego takiego sportowego sukcesu, a tym akurat sukcesem jest zdobycie złotego medalu drużynowych Mistrzostw Polski. Ale nie ukrywam, że też za mojej prezesury to Bartek Zmarzlik, prawda, dwukrotny, może już nieaktualny, ale dwukrotny mistrz świata, prawda, również zdobył podczas mojej bytności w klubie ten bardzo ważny indywidualny tytuł. W tym roku również osiągnął jako kapitan drużyny Mistrzostwo Polski, co też jest bardzo istotne. A jeżeli chodzi o rozgrywki drużynowe, to faktycznie sezon dwa tysiące dwudziesty to jest srebrny medal drużynowych Mistrzostw Polski. Aktualny sezon zakończyliśmy brązowym medalem i nie ukrywam, tak jak zapowiadałem we wcześniejszych wywiadach, że chcielibyśmy na siedemdziesięciopięciolecie klubu, na siedemdziesięciopięciolecie Stali Gorzów spróbować, bo tu nie ma żadnej gwarancji, wywalczyć, zmierzyć się z naszymi konkurentami sportowymi i spróbować w następnym sezonie zdobyć właśnie ten najcenniejszy krążek, czyli ten złoty medal drużynowych Mistrzostw Polski. I taki sobie stawiamy cel, bo ten cel nie jest stawiany tylko przez zarząd, ale przede wszystkim zawodników, którzy reprezentują dzisiaj Stal Gorzów. I w moim mniemaniu, jeżeli uda nam się to osiągnąć, to akurat na ten ważny jubileusz siedemdziesięciopięciolecia to będzie najpiękniejsza nagroda dla naszych kibiców, sponsorów i dla nas wszystkich.
Wszyscy na to czekamy.
Ale pod pana kierownictwem zmieniła się również polityka finansowa klubu. Dlaczego zawodnicy chcą jeździć w klubie Stal Gorzów, od kiedy pan nastał prezesem?
Myślę, że to pytanie jest bardzo proste, ponieważ prowadzimy bardzo otwartą, przejrzystą politykę finansową. Zdajemy sobie z tego sprawę, że w sporcie pieniądze odgrywają ogromną rolę, zarówno również dla zawodników. I tutaj trzeba się pochwalić, że właśnie ta przejrzystość, ten pewien profesjonalizm, który wprowadziliśmy w zarządzaniu klubem, bo wszyscy dzisiaj jako prezesi i wiceprezesi jesteśmy ze świata biznesu, czyli to też jest bardzo ważny sposób, kiedy zarządza się tak ważnym organem społecznym, którym jest klub sportowy. I myślę, że to wszystko i ta atmosfera przede wszystkim. Dzisiaj hasło, które zbudowaliśmy w Stali Gorzów, Stalowej Rodziny, jest odbierane już w stu procentach profesjonalnie i wszyscy, którzy dzisiaj mają udział w tym projekcie, bo ten projekt dotyczy nie tylko samych zawodników, ale całą rzeszę osób, które jest zaangażowane w pracę na rzecz klubu. Wszyscy dzisiaj tworzymy właśnie tą rodzinę. I ta cała atmosfera plus ta przejrzysta polityka finansowa powoduje też, że zawodnicy nie chcą rozstawać się z klubem, a wręcz przeciwnie, jak Bartek Zmarzlik, który jest w różny sposób kuszony bardzo dużymi ofertami, jako dwukrotny mistrz świata, też chce dowodzić właśnie tym, tym naszym pięknym projektem Stalowej Rodziny jako kapitan i to wszystko składa się właśnie na ten sukces, że zawodnicy chcą się dzisiaj wiązać z barwami żółto-niebieskimi.
Czyli wychowankowie Stali Gorzów pozostają, wspierają nadal klub. Ale wracając do wychowanków, mamy również piłką, piłkę ręczną oraz Akademię Piłkarską. Jest to bardzo duże oddziaływanie na młode pokolenie, sprawy wychowawcze. Czy zamierzacie kontynuować tą politykę wychowania poprzez żużel?
No tu bardziej można powiedzieć, że chcemy wychowywać poprzez sport, prawda? Bo oczywiście prowadzimy dzisiaj dwie sekcje, zarówno tą żużlową, jak i piłkę ręczną. Ta sekcja piłki ręcznej pod przewodnictwem Oskara Serpiny i Łukasza Bartnika, ona osiąga sukcesy. Aktualnie jest dzisiaj w roz-, klasie rozgrywek tak zwanej Ligi Centralnej, tak? Wygrała klasę B rozrywkową, rozrywkową w zeszłym roku, jeżeli chodzi o pierwszą ligę. I dzisiaj mierzy się już, można powiedzieć, w szerszej płaszczyźnie. Jest to taki troszeczkę, można powiedzieć, etap przed ligą tą najważniejszą, czyli Superligą. I na pewno stawiamy również na rozwój sportu, szczególnie tego drużynowego. I tutaj mm, duże zaangażowanie z naszej strony, przede wszystkim też tą piłkę ręczną, ponieważ widzimy, że Gorzów stoi sportem, a szczególnie ważne jest to w te elementy, te miejsca, w którym osiągamy sukcesy. I tutaj zarówno i żużel, jak i piłka ręczna pokazuje, że ten sposób zarządzania przez stal, ten sposób jakby kierowania sobie nowych kierunków, które sobie wyznaczamy, no w moim odczuciu oczywiście i zarządu zostaje osiągnięty i na pewno będziemy przykładali dużą rolę do tego, żeby zarówno sekcja piłki ręcznej była coraz bardziej propagowana i żeby naszym zawodnikom i trenerom udawało się zdobywać również te najważniejsze cele sportowe.
Jest to, jak sądzę, jak Państwo sądzę, wszyscy wiedzą, A najwie, najlepiej wie pan prezes, że na to potrzeba pieniędzy. A od dwóch lat klub sportowy posiada odpowiednie środki finansowe poprzez odpowiednich sponsorów. Może nie będziemy ich tu wymieniać, ale na tle kraju Stal Gorzów rzeczywiście rozwija się pod względem finansowym i nie tylko. Ale na koniec mam dla pana pytanie. Plotki głoszą, mówią, ćwierkają wróbelki, że jest pan zainteresowany polityką. Czy to prawda?
No to bardzo złożony oczywiście temat i chciałbym jednym zdaniem na, <clears throat> na, na ten wątek odpowiedzieć. Zatem to jest pewien, można powiedzieć, również jakiś kierunek, który każdy z nas sobie wyznacza. Ambicjonalnie rodzi się we mnie taka chęć próby jeszcze czegoś osiągnięcia w swoim prywatnym życiu, ale na ten moment takiej decyzji ostatecznej nie ma. Wróbelki faktycznie ćwierkają, że jestem związany z pewnym ruchem społecznym, w którym czuję się faktycznie bardzo komfortowo. I jeżeli będzie taka wola nie tylko moja i mojej rodziny, ale również pewnego środowiska, które będę mógł reprezentować, to sądzę, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że spróbuję również swoich sił w polityce. Ale tak jak powiedziałem, to jeszcze jest jeszcze chwila do zastanowienia i myślę, że najbliższe miesiące to wszystko pokażą.
Panie prezesie, dziękuję za rozmowę. Jednocześnie życzę wszystkiego najlepszego dla klubu, dla pana. Życzę złota, rozwoju, no i żeby spełniło się to, co te wróbelki tam ćwierkają. Dziękuję.
Ja bardzo dziękuję również za zaproszenie. Oczywiście z przyjemnością, jak zawsze, pozdrawiam serdecznie naszych kibiców i do zobaczenia w następnym roku na Jancarzu. Myślę, że będziemy na siedemdziesięciopięciolecie klubu mieli dużo emocji i sądzę, że to będą bardzo ciekawe rozgrywki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.